Pomieszczenia, które powstają na stadionie Górnika Zabrze, no są niezbędne, bo po pierwsze wymagane w myśl przepisów ustawy o bezpieczeństwie imprez masowych, ale co najważniejsze, e, pozwalają na e, właściwe, właściwą współpracę z organizatorem imprezy. E, My jesteśmy z tego bardzo zadowoleni, że no w tym zakresie, w zakresie bezpieczeństwa, bardzo dużo się dzieje na, na stadionie i wszelkiego rodzaju uwagi, które są przez nas kierowane, no, są, są później podejmowane i, i realizowane. Policja jest od tego, żeby zwracać uwagę na to, co się dzieje podczas imprezy masowej i być w stałym kontakcie z organizatorem. Jeżeli zaistnieje taka potrzeba, wówczas na żądanie organizatora imprezy policja może wejść na stadion i podejmować interwencje. Ale jestem przekonany, że, że nowy stadion Górnika no, będzie tak skonstruowany, że takich potrzeb absolutnie nie będzie, a mam nadzieję, że no swoje te pięć groszy do tego też dołożą sami kibice, z którymi przez ostatnie lata w Zabrzu nie mieliśmy żadnych problemów. Ja myślę, że oni sami zdają sobie sprawę z tego, że to jest stadion przecież budowany dla nich. To nie, nie jest stadion dla, dla, dla policji czy dla władz miejskich. To jest stadion budowany dla, dla społeczeństwa, dla mieszkańców tego miasta i, i kibiców, których Górnik ma przecież poza, poza Zabrzem bardzo wielu. I myślę, że oni sami też potrafią zadbać o to, aby na stadionie było bezpiecznie i kulturalnie. Natomiast policja zawsze e, musi być, jeżeli chodzi o nadzór nad tego typu działaniami i możliwość później bardzo szybkiego reagowania.